Powiadają historycy, że dla spraw, które czekały na rozwiązanie wiele dziesiątków lat, kilka następnych dni czy tygodni zwłoki nie ma żadnego znaczenia. Być może generalnie tak, ale jak w każdej regule muszą być wyjątki. Takim niewątpliwie wyjątkiem jest dramatyczna historia Antoniego Roszkowskiego, starszego ułana z dziesiątego Pułku Ułanów Litewskich, który od ostatniego dnia bitwy pod Kockiem, czyli od szóstego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, czeka na należne mu odznaczenie.
Ja byłem twardym człowiekiem i jestem do końca twardy.
A co jeszcze dzisiaj w naszym programie? Zajmiemy się bliżej dokumentami zawartymi w butelce, którą dziki wyryły w lesie pod nadburzańską wsią Kaplonosy. Poszukamy godnego muzealnego miejsca dla wspaniałego stalowego potwora.
Przesmarować, uruchomić, udrożnić, doprowadzić parę.
Wreszcie dobierzemy się do skarbów skrywanych przez kolejną wiejską kuźnię. Pierwsza i najważniejsza dziś dla nas historia rozpoczyna się w Płocku.
Rozmowa telefoniczna wydała mi się na tyle intrygująca, że bez wahania wsiadłem do samochodu i przejechałem trzysta kilometrów do Płocka, aby tą rozmowę z panem kontynuować. Oto coś niewyobrażalnego. Bohater Virtuti Militari, żyjący, nie może tego odznaczenia otrzymać. Dobrze zrozumiałem naszą rozmowę?
Tak, bardzo dobrze i dokładnie pan to zrozumiał.
Proszę mi zrelacjonować tą historię.
Proszę pana, więc to jest taka sprawa, że w dwa tysiące szóstym roku ukazał się artykuł w Kurierze Porannym na temat właśnie ułanów, którzy ostatnim rozkazem dowódcy pułku pod Kockiem, to było siódmego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, zostali przedstawieni do odznaczeń krzyżem Virtuti Militari. I do dziś dnia ci ułani nie dostali tych odznaczeń. W Polsce mieszkał kiedyś adiutant dowódcy pułku, który wrócił z zachodu z żoną i po śmierci jego żona wyjechała, wprowadzili się nowi lokatorzy i nowy lokator w tym domu na strychu znalazł paczkę zawiniętą w jakieś papiery, szmaty, jakichś dokumentów.
Sensacyjnie to już.
I zaniósł te dokumenty do muzeum.
Dysponujemy opinią Wojskowego Biura Badań Historycznych, która w całości potwierdza tę opowieść. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku odnalezione zostały w Rypinie dokumenty dziesiątego Pułku Ułanów Litewskich z kampanii tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Były to Dziennik działań bojowych dziesiątego Pułku Ułanów Litewskich prowadzony przez majora Stanisława Federowskiego, drugiego zastępcę dowódcy pułku i kwatermistrza w kampanii tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego. Rozkaz dowódcy pułku podpułkownika Kazimierza Bustlera numer sto trzydzieści dziewięć z siódmego października tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku po kapitulacji po bitwie pod Kockiem. Wniosek dowódcy pułku podpułkownika Kazimierza Bustlera kontrasygnowany przez kilku oficerów o odznaczenie Krzyżem Srebrnym Orderu Wojennego Virtuti Militari dziesięciu oficerów i dziewięciu podoficerów i ułanów tego pułku, a także wniosek o odznaczenie Krzyżem Walecznych dwudziestu jeden oficerów i trzydziestu czterech podoficerów i pięćdziesięciu jeden ułanów.
Do dwa tysiące szóstego roku nic się nie działo w tej sprawie, nie? No i pan Siegieńczuk Andrzej z Nowego Jorku zainteresował się tym, napisał do Czerwonego Krzyża i w Czerwonym Krzyżu zaczęli szukać tych ośm, ośmiu takich ułanów. Było wymienione z dziesiątego pułku. Proszę pana, znaleziono jednego, jest takie pismo, w którym podają nazwisko żyjącego tylko w Polsce, w Piasecznie, pod Warszawą.
W Polsce. Pod Warszawą.
Przestudiowałem ustawę o odznaczeniach i przepis, który mówi, że można go wręczać w ciągu pięciu lat po zakończeniu działań wojennych.
To ja się wewnętrznie się nie zgadzam z takim przepisem.
Prawa udzielać.
Jest bohater, jest żyjący człowiek, a gdzieś tam jest przepis w tle.
No ale to jest przepis dotyczący bohaterów, którzy zasłynęli na, w działaniach wojennych tylko.
Ale ci, co tworzyli te przepisy, nie wiedzieli, że po drodze będzie komunizm, zawierucha, rozpo-, rozproszenie tego, tego wojskowego narodu.
Nie. Wi- widać tego nie brali pod uwagę, nie?
Nie brali.
Nie brali pod uwagę, jak ustalali, kapituła ustawiała te przepisy.
Dzisiaj jest czas taki, że jeszcze można te krzywdy po części wyrównać, przez są rodziny. Jak pan mówi, nie jest to jedyny odznaczony wtedy.
Jeszcze jest ośmiu takich, są rodziny, nie? Którym można również to wręczyć.
Ponieważ pojedynczemu człowiekowi czasem trudno jest walczyć, jeździć, podróżować, spróbujemy się z panem sprzymierzyć i podziałać w tej samej sprawie.
No bardzo, bardzo się cieszę.
Ale wie pan, co mnie zachwyca? Zachwyca, że są tacy ludzie jak pan, którzy nie znając człowieka, widząc tylko dramatyczną sytuację, dramatycznie krzywdzącą sytuację, przystępuje do działania. To jest wspaniałe, że gdzieś wewnątrz jest taki odruch.
Proszę pana, to wychodzi wszystko z mego domu, od mego ojca, od mojej matki. Po prostu to się ma.
To się ma.
To się ma.
<laughs> Dzięki.
Po prostu.
Dzięki, że pan jest taki, jaki jest. Te dwie fotografie dostałem w Płocku od człowieka, który zwrócił moją uwagę na sprawę starszego ułana Antoniego Roszkowskiego, a sam bohater mieszka tutaj w Piasecznie, niedaleko Warszawy, w tym małym domku. Tak to jest, że miejsca, w których żyją bohaterowie, na ogół nie mają sobie niczego szczególnego.
Pod Kockiem to było tak, że myśmy wzięli stu Niemców do niewoli. Koło stu. I na wzgórzu się wysunęliśmy. I ten porucznik Urbanowicz został ranny. I, i tego o, wszyscy wycofali się, bo niemieckie siły strasznie przyszły i ogień był straszny. I ja tego porucznika, on był ranny w nogę zapalającym pociskiem. I ta cała noga była we krwi. On leżał. I ja wziąłem go, ciągnąłem ze wzgórza. A miałem płaszcz przeszyty jak szyto, jak sito pociskami. A hełm miałem przebity jednym pociskiem w dół, tak z boku, a drugi był, tylko znak był na hełmie.
Nie sądziłem, że zdarzy mi się rozmawiać z żywym bohaterem, kawalerem Virtuti Militari spod Kocka, bo ten czas płynął nieubłaganie, poznikali pana koledzy pułkowi. No, należy pan już naprawdę do ostatnich.
Tak, tak.
A przyjechaliśmy do pana po to, aby tą historię ludziom w telewizorach pokazać i żeby zapytać, czy istnieje przeszkoda prawna, rzeczywista przeszkoda prawna, żeby bohaterowi, który Zwierzchnika swojego porucznika wyniósł spod niemieckiego ognia, którego czyn został uznany za czyn bohaterski. Czy istnieje jakaś przeszkoda, żeby mu krzyż Virtuti tutaj w klapie powiesić? Jeżeli to jest tylko przeszkoda formalno-prawna wynikająca z ustawy, to jest stanowczo za mało.
Ta historia nie jest pierwszą ani ostatnią tego typu i jesteśmy przekonani, iż bez szybkiej nowelizacji ustawy się nie obejdzie. Wprawdzie sami bohaterowie odbierają honory już gdzie indziej, ale rodzinom należą się one tutaj. Taka jest natura historii, że co jakiś czas odsłania nowe tajemnice. Oto w kolejce powinny stanąć wnioski odznaczeniowe dowódców oddziałów podziemnych, na przykład te zapisane w zeszycie Żelaznego, dowódcy oddziału długie lata zmagającego się z komuną. Czy i w tym przypadku mamy przywołać przepis, iż pięć lat po ustaniu działań wojennych odznaczeń bojowych się nie przyznaje? Z dużą niecierpliwością czekaliśmy, aż dokumenty odnalezione w szczelnie zamkniętej butelce w lesie pod wsią Kaplonosy wyschną i będziemy mogli zadać im kilka pytań. Ten moment właśnie nadszedł.
Te dokumenty ze względu na swoją delikatność nie wytrzymują długiego obracania w rękach, więc najlepiej od razu włożyć je do skanera. O. I potem obrabiać je w formie elektronicznej. Jest to niewątpliwie fragment raportu bądź spisu inwentarza jakiejś organizacji. trzynastu ludzi, nie ma pseudonimów, są imiona Stasiek, Walek, Czesiek, ale uzbrojenie jest niesamowite. Ta lewa kolumna pokazuje ilość, ilość dysków do automatów. Dysków oznacza, że są to automaty sowieckie, czyli Pepesza. L K M, czyli karabin maszynowy lekki, no i pełny garnitur pistoletów. Belgijka piętnastka, Parabellum, Wis, Walter, Nagan, tetetki w ilości pięciu sztuk, znowu Belgijka piętnastka. To uzbrojenie prawie nieomylnie odpowiada nam, z jakiej epoki pochodzi ten zbiór dokumentów. Otóż nie ma tutaj ulubionych w partyzance szmajserów, nie ma tej dominacji niemieckiej, szanowanej w partyzance broni, jest mnóstwo broni sowieckiej. Z całą pewnością można powiedzieć, że ta grupa działała już po wkroczeniu Sowietów na tę ziemię, czyli po lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku.
Pojawiają się tu również mapki i te są chyba najciekawsze. Otóż najwyraźniej ci ludzie w tym swoim własnym terenie narysowali świat, w którym żyli. Zaraz najpierw pokażę Państwu coś takiego. Najpierw zaintrygowała mnie tutaj, o, ten napis. W pierwszym oglądzie w samochodzie przeczytałem złoto. Zelektryzowało mnie to nieco. Potem po powiększeniu okazało się, że nie złoto, a błoto i tak często w naszym życiu poszukiwaczy bywa, prawda? To może być intrygujące. Natomiast ta mapka ogólna jest zaopatrzona również w pewną mapkę szczegółową, pokazującą zabudowania charakterystyczne. Tu widać stodołę, zaraz to powiększymy. Proszę, stodoła, chlewnia, mała chlewnia. Tu jest coś, co jest opisane jak szopa, a wewnątrz tej chlewni tutaj, o, jest zaznaczone miejsce. Co ono skrywa, nie wiemy. I podobnych mapek, o, to jest jeszcze ciekawsza. Tutaj w zabudowaniach mieszczących się przy jakiejś drodze, oznaczonych numerem dwa, są postawione dwa krzyżyki. Co tam jest ukryte, nie wiadomo. Ale to niezwykle interesujący trop, nad tą mapą trzeba jeszcze popracować, co oczywiście zrobić nie omieszkamy. A same dokumenty? Same dokumenty powinny trafić w ręce ludzi, którzy są do tego przygotowani, aby przetrwały dla następnych badaczy, może dla ciekawszych metod badawczych, które potrafią z tych zatartych linii wyczytać więcej.
Ponieważ każda godzina przebywania w nieklimatyzowanym pomieszczeniu takim dokumentom szkodzi, przekażemy je w ręce najwłaściwsze, czyli archiwistom z Instytutu Pamięci Narodowej, a przy okazji zaprezentujemy dzieło, które w rozwikłaniu niejednej zagadki może być pomocnym.
Chciałbym pokazać Państwu dzieło niezwykłe. Ta ogromna księga to owoc pracy wielu ludzi, pracy wykonywanej przez wiele lat, ale efekt cudowny. Otóż my, historycy amatorzy, błąkający się po dziejach najnowszych, mamy wreszcie prawdziwy przewodnik, prawda?
Książkę, w której zdołaliśmy umieścić, jak sądzę, ponad dziewięćdziesiąt procent ważnych informacji dotyczących oporu, konspiracyjnego oporu wobec komunizmu z pierwszego okresu istnienia Bandy Ludowej.
I to, co wiedziały społeczności lokalne, bo znały swoich bohaterów, w tej chwili znane jest w przekroju kraju. Pojawiły się mapki, mapki pokazujące zasięg terytorialny, działania, akcje. To jest fantastyczne.
No, myślę, że w tej chwili trudno będzie napisać lokalną syntezę, czy syntezę ogólnopolską historii danego regionu, czy całej Polski, bez użycia tego, tej książki. Cieszę się tym bardziej, że to właśnie powstał, powstał pomysł w Lublinie, w Lublinie zostało wykonane.
Czy dzięki temu wiadomo, jakie miało rozmiary to podziemie?
Tak, możemy mówić już bardzo konkretnymi liczbami. To jest około dwieście tysięcy ludzi w konspiracji, około dwudziestu tysięcy ludzi pod bronią w lasach w całym tym okresie.
Impo- imponująca armia i imponujące pożytki edukacyjne, prawda? Nauczyciel historii, mając coś takiego dla swojej okolicy, może już spokojnie nauczać tej historii.
Z pewnością mapa historyczna jest jednym z podstawowych materiałów dydaktycznych, z którym nauczyciel pracuje z uczniem. Tym bardziej do tej tematyki, która w szkole poruszana jest rzadko, z różnych powodów. Teraz w sposób syntetyczny, na podstawie mapy, która jest materiałem poglądowym, uczeń w sposób bardzo szybki może przekonać się, jak sytuacja wygląda w jego regionie i to szczególnie istotne jest z punktu widzenia gimnazjum, jak też może dokonać porównań w skali kraju.
Bo czasami w domach powtarzało się pseudonimy, prawda? Ja z moich stron pamiętam Tarzan, Ojciec Jan. Natomiast tutaj, wertując ten leksykon, znajduję sobie wszystkie informacje te prowadzące mnie dalej w kierunku innej lektury, ale najważniejsze, że to jest znacznie bogatsze. Tu pojawiają się wizerunki, prawda? Wizerunki dziwnie numerowane. Dlaczego?
Dlatego, że <clears throat> to są zdjęcia ubeckie.
To ubeckie zdjęcia, tak?
Bardzo często ubecja zaznaczała osoby i ich pseudonimy.
Stawiali też krzyżyki, prawda, zamiast numerków.
Stawiali krzyżyki, tak.
Wygrzebaliście mnóstwo rzeczy fantastycznych. To są różne skrypty, to są zdjęcia niektóre straszliwe, no ale tego nie sposób było uniknąć. Wreszcie są różne przedmioty. Tu gdzieś widziałem na przykład, o, sygnet.
Sygnet partyzancki. W atlasie mamy zdjęcia, dokumenty oraz mnóstwo właśnie takich drobnostek ikonograficznych, jak engrafy, jak sygnet.
Ale odeszliście od, od konwencjonalnego opowiadania historii przez taki surowy wykład w szkole niemieckiej. Tutaj jest mnóstwo takich smaczków.
Z dwóch względów. Przede wszystkim nie byliśmy przed kilkoma laty w stanie stworzyć monografii podziemia, bo badania nie były jeszcze zaawansowane na takim etapie, żeby taką książkę napisać i stwierdziliśmy, że pewnym rozwiązaniem tego problemu będzie właśnie stworzenie atlasu, gdzie połączymy wiadomości tekstowe, przekładając je właśnie na, na mapy i okraszając to olbrzymim materiałem ikonograficznym. Jest tutaj ponad osiemset zdjęć. Wiele z nich jest publikowanych dopiero po raz pierwszy. Wcześniej przez te kilkadziesiąt lat leżały albo to w archiwum I P N-u, albo gdzieś na poddaszach, bądź też w prywatnych zbiorach i dopiero teraz ujrzały światło dzienne.
Nikt nie postawił jeszcze pomnika wiejskim kowalom, ja jestem skłonny to zrobić. Otóż kiedy wszystkie powojenne rzeczy, czy bardziej wojenne rzeczy po wojnie wędrowały na złom, traktowano je jako przeszkadzający szmelc, oni pieczołowicie zbierali, wszystko układali u siebie na półeczkach i teraz my możemy do tych dawnych kuźni zajrzeć. Witam, panie <laughs> Ryszardzie.
Dobry panie.
To wszystko zbiory pana taty, tak?
Ja te rzeczy po ojcu wszystko zabrałem i wszystko pieczołowicie chowałem.
I ma pan, i ma pan ten sam serdeczny odruch, nie wyrzucić, powiesić na ścianie?
Nie, no to zrobiłem właśnie teraz renament taki, coś nieco się powywalałem trochę różnych rzeczy.
No właśnie, zadzwoniłem do pana, bo przypomniałem sobie metalowe pudełeczka z takimi literkami do wybijania na wojskowych urządzeniach.
Co? Mam, proszę, oryginał. Jeszcze wojskowa farba jest.
Proszę, zielona farba. A to są literki, dwadzieścia osiem powinno.
dwadzieścia siedem. A pecadło?
To brakuje jeden.
Nie, nie brakuje.
dwudziesty... W zestawach dla nieśmiertelników był krzyżyk jeszcze. Dla lekarza wojskowego.
No nie wiem, to nie ma, dwadzieścia siedem jest.
Mam wrażenie, że to są literki do wybijania na innych urządzeniach niż nieśmiertelniki, bo literki na nieśmiertelniki były mniejsze. Miały po y, trzy milimetry, a to jest, a to jest sześć milimetrów.
A to jest sześć milimetrów. A to są chyba trójki numeratory, jak się nie mylę. O, o, to są trójki.
A tak. Tylko że do nieśmiertelników powinny być w kwadratowym pudełeczku, wie pan?
Były, ale to zepsuło się, jak go przerzuciłem.
O, i to są, to są wybijaki do nieśmiertelników cyfrowe.
Przedwojenne.
Tamte, tak, tamte mam wrażenie, że są do sprzętu po prostu, bo w wojsku było mnóstwo różnego sprzętu, armaty i trzeba było na nich wybijać różne rzeczy, natomiast te, te służyły do wybijania dat i danych cyfrowych na nieśmiertelnikach.
Tak, to jest wiem, że wojskowe, a czy do śmiertelników, to nie wiem.
Niech pan to zabierze do domu, do szafy, porządnie, porządnie trzyma, żeby się nie pogubiło, bo na pewno drugiego takiego kompletu nie będzie. A niech pan mi powie, jak się to one znalazły tutaj w tym zbiorze taty?
No Tatuś mi kiedyś opowiadał, że jak Orlik, ten Marian Bendaciak, on był dowódcą A K na terenie Turykim.
Marian Bernaciak.
I on, jak uderzyły nastawy na jednostkę wojskową, tak niektóre rzeczy tam no, wpadły im w ręce. Wpadła im wtedy strzelba wojskowa generała, dowódcy z futerałem, te, te numeratory i jeszcze takie drobne rzeczy. To chyba ten...
I wtedy uznał, że warto je zabrać z magazynów amunicyjnych w Stawach.
Tak. No ktoś, któryś wziął i ojcu po prostu, ojciec był kowalem i ojcu to przyniósł do kuźni.
Zostawiając przeglądanie przepastnych zasobów wiejskiej kuźni bardziej cierpliwym od nas, mamy na dziś w planie jeszcze jedną wyprawę ratunkową.
Wydawałoby się, że maszyny parowe odeszły bezpowrotnie, a co jakiś czas ktoś mówi, wiecie, pojedźcie tam. Tam to jest Wola Gałęzowska i oto proszę, pod drzewem, a częściowo wrośnięta w drzewo cudowna maszyna parowa. Proszę spojrzeć, jak przyroda zmaga się z metalem, metal na razie górą. Maszyna parowa niewątpliwie wskazuje na to te dwie kule, regulator, regulator Łota, który służył moderowaniu prędkości tej maszyny, po to, aby nie kręciła się za szybko, cylinder, doprowadzenie pary we wspaniałym stanie. Proszę spojrzeć, te, jeżeli już znajdujemy taką maszynę, to te wszystkie finezyjne dźwigienki, regulatory praktycznie nie istnieją, ktoś je odkręcił, zabrał, a tutaj jest wszystko w jak najlepszym stanie. Ale najciekawsze jest to. Dwujęzyczny napis. Bormann, Szwede, to jest spółka akcyjna, Warszawa i po polsku Bormann, Szwede. To, to jest najważniejsze. Często trafiamy takie maszyny w starych młynach, trafiamy na silniki importowane, natomiast to jest produkt niewątpliwie polski sprzed pierwszej wojny światowej. Cudowny stan. Ja spróbuję poprosić tutaj kogoś, kto coś więcej o tej maszynie wie.
To było niezawodne, praktycznie to, to się nie psuło.
Wieczny motor.
Tak jest.
Trochę serce pana zabolało, kiedy wyciągnięto to z hali.
Znaczy ja tu nie jestem pracownikiem. Kiedyś pracowałem, jeszcze jak było jedenaście gorzelni w Zrzeszeniu, prawda, to na innych gorzelniach były maszyny. Pod Lublin podlegało jedenaście, pamiętam, na każdej była maszyna. Co się w tej chwili stało?
Większość z nich powędrowała na złom, a ta jest w cudownym stanie. Wiele jej trzeba, żeby znowu zaczęła pracować?
Tak. No, pary.
Pary.
No uruchomić trzeba, bo to wie pan, warunki atmosferyczne, to tamto, panewki przesmarować.
A te pozostałe... Ale wygląda pięknie. Panewki jak w lokomotywach z Weissmetalu, tak?
Tak jest, tak jest, tak jest. To wszystko przesmarować, uruchomić, udrożnić, doprowadzić parę i pójdzie.
Czyli z białego stopu. I powiem panu, że mam nadzieję, że uda nam się udrożnić, przesmarować i poprosimy pana o włączenie pary wtedy, kiedy ona stanie w muzeum na przykład Politechniki, bo jest taki zamiar wybudowania takiego muzeum, żeby młodzi ludzie przyszli i powiedzieli, patrzcie, wiek pary opierał się na czymś takim.
Oczywiście.
To dobrze się opierał.
Oczywiście.
Ponieważ jest to własność Agencji Rolnej Skarbu Państwa, myślę, że rozmowy będą proste, bo tam, gdzie są prywatni właściciele, wygląda to różnie, ale tutaj wydaje mi się, że sprawa potoczy się bardzo szybko i oczywiście Państwa o tym poinformujemy.
Jest to naprawdę skarb.
Dziękuję za tą krótką lekcję obsługi maszyny parowej.
I jeszcze słów kilka o naszych następnych planach. Otóż wybieramy się na wielkie poszukiwania w lasy parczewskie, mając nadzieję, iż stare pamiętniki doprowadzą nas do trzech kolejnych obozów powstańczych z tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Do zobaczenia.